Mamo, nie mogę uwierzyć, że my już wracamy do naszej stajni. Tak szybko te dni minęły. Też nie mogę uwierzyć, ale ja już się stęskniłam za naszą stajnią. Ja już się wyplażowałam. Ja też. W sumie racja. Mamo, kiedy wracamy? Chyba nie wiem. Właśnie nie pamiętam. Cześć. Cześć, Karmel. Nie wiem, czy pamiętacie, ale my dzisiaj wyjeżdżamy. Chyba. Ale nie wiem kiedy. Nie wieczorem? Nie wiem. Ale jestem ciekawy, jaka jest wasza stajnia i chciałbym poznać tą całą klacz. Tą gwiazdkę. Poznasz, poznasz, jak przyjedziemy. Też podobno tam jakiś kuc przyjechał. Ale to też go poznamy, jak przyjedziemy. Tak, a gdzie jest w ogóle Star? Nie wiem. Ach, mamo, możemy się pobawić jeszcze z Milką? Tak. Znaczy, jaką Milką? Z Maliną? Ach, myli mi się twoje imię z twoją mamą. No podobne trochę imiona mamy. Dobra, idziemy. Ej, słuchajcie! To jest ważne! Co? No mów! Uff, czekajcie, muszę nabrać powietrza. My teraz będziemy wyjeżdżali. Co? Teraz? No tak! Fajnie tutaj było na plaży. Pierwszy raz widziałam morze w ogóle, a ty? Ja też, bardzo fajnie było. No. Ale szczerze mówiąc, ja tęsknię już za naszym domem, za stajnią, za innymi. Tutaj, znaczy fajnie jest, ale wiesz, bardziej jesteśmy tam przyzwyczajeni. No, cieszę się, że będziemy tam wracać. Ej, źrebaki, wyjeżdżamy, chodźcie! Jak teraz? Tak, chodźcie! A, dobra, wszyscy są? Tak. No to chodźmy już do przyczepy. Tak. No to chodźmy.